Hej, dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który myślę, że przyda się nie jednej z Was, czyli kosmetyki plus minus 10 zł. Są to, nie oszukujmy się, tanie kosmetyki, ale przede wszystkim też dobre, bo ja wyznaję zasadę, że nie wszystko, co jest najdroższe, jest najlepsze i nie wszystko, co jest najtańsze, to jest najgorsze. Mam tego naprawdę sporo, dlatego może przejdźmy od razu do rzeczy, bo ja jak się rozgadam, i zawsze to powtarzam, że jak się rozgadam, to już kaplica, ale jest jeszcze jedna kwestia. Najdroższy taki kosmetyk, tak sobie ustaliłam, że będzie to do 15 zł. 15 zł będzie kosztował najdroższy kosmetyk, w razie czego mam tu listę, będę starała się podawać Wam ceny, jeśli tego nie zrobię, to oczywiście napiszę gdzieś na dole albo gdzieś tutaj wkleję w film. Dobra, także do dzieła. Nie będzie to po kolei, będę brała co po prostu wpadnie mi w rękę. Pierwszy to jest puder z mysecret Matte Fixing Powder i to jest puder, który dostosowuje się do koloru skóry, utrzymując perfekcyjny efekt przez cały dzień. I taka jest prawda, może nie przez cały dzień, ale bardzo ładnie matuje i naprawdę dostosowuje się do skóry, do koloru skóry, nie bieli tej skóry przede wszystkim. No i cena jest wspaniała, bo to jest jakieś, nie wiem, czy tu napisałam sobie w zeszycie, to jest jakieś 12 zł, słuchajcie, ale jest naprawdę wydajny, więc te 12 zł już jest więcej niż 10, ale naprawdę się opłaca, bo jest bardzo, bardzo wydajny i ja się w nim po prostu zakochałam, uwielbiam go. Tak. Kolejna rzecz, też bardzo fajna, to jest puder Sensique Matte Finish Powder w kolorze 04 i to jest właśnie puder prasowany, matujący, też bardzo fajny, teraz troszeczkę za ciemny dla mnie, ale bardzo, bardzo fajny puder w cenie jakoś 6-7 zł. Ja ogólnie sprawdzałam ceny takie w drogeriach internetowych, bardziej czy tam na wizaż.pl, coś takiego, coś na takich stronach. Więc podejrzewam, że w drogerii tam w naturze, bo chyba Sensique jest w naturze tylko, będzie to tam jakaś różnica plus minus 2 złote czy tam złotówka, ale naprawdę bardzo, bardzo fajny puder i też fajnie matowi, może nie utrzymuje się też strasznie długo, tam czasami trzeba sobie poprawić coś, ale jeśli nie macie w ogóle jakiegoś problemu strasznego ze świeceniem, to super sprawa naprawdę i bardzo tanio. Kolejna rzecz to jest Smart Girls Get More Shimmer Bronzing Powder. Nie wiem w ogóle, co to jest za firma, czy ona się tak nazywa. W każdym razie to jest puder brązujący, też właśnie w kamieniu, z takimi drobinkami złotymi. Przepiękny puder na lato, słuchajcie. Świetny bronzer na lato, taki, żeby sobie fajnie, delikatnie zaznaczyć tutaj, nawet tu, gdzie nakładamy zwyczajnie róż, żeby sobie fajnie tak ocieplić buzię i wiecie, zrobić taki glowy efekt, jak to się mówi, i żeby fajnie nam ta buzia połyskiwała. I też jest bardzo tani, bardzo wydajny. Zaraz Wam powiem, ile on kosztuje.
On kosztuje też jakieś 6-8 zł. Nie będę Wam, jak nie będę wiedziała, to po prostu wkleję to gdzieś tutaj, tak jak mówiłam, żeby nie przedłużać tego filmu. W każdym razie super, super sprawa. Jego możecie dostać w naturze, też nie w każdych, ale w większych miastach powinien być w drogerii Natura. Kolejna rzecz to jest rozświetlacz z Lovely Gold Highlighter, chyba bardzo znany. Jest jeszcze wersja takiego srebrnego rozświetlacza. Bardzo fajna rzecz, no chyba już bardzo, bardzo sławna też na YouTubie. Super rozświetlacz, w fajnej cenie, jakieś 10 zł, może kilka tam złotówek więcej, na pewno nie więcej niż 15. Naprawdę fajny produkt, ja go używam namiętnie i był też w moim konkursie właśnie, który zrobiłam i też był do wygrania. Naprawdę bardzo gorąco Wam polecam. I kolejny też właśnie rozświetlacz to jest wibo Diamond Illuminator. I to jest jeden chyba tylko kolorek. Jest bardzo, bardzo taki naprawdę mocno napigmentowany, tak jak tamten. Tamten z Lovely jest bardziej taki miękki, a ten jest znowu troszkę twardszy i ma troszeczkę taki, wydaje mi się, że chłodniejszy troszkę odcień, ale naprawdę super sprawa i bardzo tania <laughs> sprawa, bo to jest jakieś też 10 zł, no nie więcej, wydaje mi się, że nie. Także bardzo gorąco Wam polecam, no naprawdę pięknie rozświetla, robi nam taką taflę piękną na policzku, wiecie, takiego błysku super ekstra, bardzo, bardzo fajna rzecz. Kolejna rzecz to jest Essence Multi Action, mój ulubieniec po prostu, może nie roku poprzedniego 2015, bo cały czas go nie używałam, ale ulubieniec ostatnich miesięcy, bardzo wydajny i wiecie co, jest jeszcze jedna chyba wersja Multi Action, bo kiedyś moja mama miała taki właśnie, a ten się zmienił, jakoś opakowanie się zmieniło, jest inne, nie wiem, czy to jest inny tusz, nie wiem, bo tamtego nie używałam, ale ma też inną szczoteczkę z tego, co się przyglądałam, bo ma taką węższą troszeczkę chyba. W każdym razie super ekstra tusz, świetnie rozdziela, jest niedrogi, kosztuje też jakieś, wiecie, to jest jakieś w granicach 10, coś takiego złotych. Świetny tusz, naprawdę pięknie rozdziela, wydłuża rzęsy, utrzymuje się, nie kruszy się, coś cudownego, ja go bardzo lubię, ja go bardziej lubię chyba niż niektóre właśnie L'Oreal i tak dalej, które są rzędu tam 50-60 zł, dlatego gorąco Wam polecam, uwielbiam go i cały czas go używam. Mam tu jeszcze dwa tusze z Eveline i z Lovely. Ten z Lovely żółty też chyba wydaje mi się, że znany Wam Pump Up Curling Mascara. To jest też taki z taką zagiętą szczoteczką. No mi się on już skruszył i w ogóle już jest w denku, bo już jest suchy, ale naprawdę też świetny, bardzo rozdzielający taki tusz i bardzo taki wydłużający fajnie.
Ja naprawdę bardzo lubię takie, które fajnie nam wydłużają, robią taki w miarę naturalny efekt, a nie jakieś tam, wiecie, posklejane rzęsy. Ja nie lubię takich rzęs. Tu jest w ogóle, że on powinien chyba troszkę je tak, wiecie, podkręcać, ale ja nie wiem, nie zauważyłam tego, jakoś się tak nie skupiłam nad tym. W każdym razie super, super, super tusz. Kolejna rzecz właśnie, o której mówiłam przed chwilą, to jest ten tusz, ta srebrna wersja z Eveline Volumix Fiberlast, coś takiego. I on też ma podkręcać i wydłużać. Nie wiem, czy podkręcał, bo właśnie nie skupiam się na tym, ale skupiam się przede wszystkim na tym, czy te rzęsy mi on wydłuża i rozdziela. Miałam też tę wersję złotą i nadal ją mam, ale tamta się w ogóle nie umywa do tego. Ten jest fajny, rozdziela pięknie, szczoteczka jest tak strasznie wygodna, że ja dawno nie miałam tak wygodnej szczoteczki. Zobaczcie, ona jest taka mięciutka, fajnie się wygina, nie robi nam krzywdy. I ma taki w porządku rozmiar, nie jest za gruba ani jakaś tam za chudziutka. Super, super tusz. Polecam Wam bardzo, bardzo gorąco. I oczywiście nie obyłoby się bez tych kultowych takich pomadek z Golden Rose Velvet Matte. Ja mam w kolorze 07. Mam jeszcze jakieś inne, ale wiecie co, nie mogę znaleźć. Jakoś pogubiłam te pomadki. Nie wiem, gdzieś po torebkach pewnie mam, bo ja zawsze po torebkach mam te pomadki. I to jest też taki brudny, piękny róż. One są tak napigmentowane świetnie. To jest oczywiście wykończenie matowe. Wy je pewnie dobrze znacie, tak podejrzewam. To jest naprawdę, naprawdę piękna pomadka, pięknie matowa, taka kremowa troszeczkę, że ona nie jest taka strasznie zastygająca, nie wysusza ust. I też jakieś 11 zł, także polecam, też polecam. Kolejna rzecz to jest eyeliner z Miss Sport. Jeśli szukacie jakiegoś fajnego eyelinera, który ma na końcu silikonową, tutaj ma końcówkę silikonową, ale prawie jak pędzelek, taka bardzo precyzyjna końcóweczka. Jeśli szukacie takiego, którym naprawdę łatwo zrobić kreskę, to jest właśnie ten z Miss Sporty. Napiszę Wam nazwę ogólnie, bo nie będę tutaj czytać teraz. I naprawdę fajny, wygodnie się maluje, ja go używam bardzo często, na zmianę z jakimś takim w żelu eyelinerem. Bardzo, bardzo go lubię, naprawdę. I też jest bardzo tani, no w końcu Miss Sporty nie jest drogą firmą. I kolejna rzecz też z Golden Rose to jest oczywiście ta Golden Rose Matte Lipstick Crayon, które wyszły niedawno i ja mam w kolorze 10. Też piękna, piękna pomadka, słuchajcie, taki brudny, już ciemniejszy troszeczkę róż. Tutaj ta trzecia. Świetna, świetna sprawa, ona się fajnie też temperuje, nie ma z nią jakichś problemów i zachowuje się podobnie jak ta pomadka, nawet lepiej, jest taka troszeczkę bardziej kremowa, nie jest taka bardziej tępa jak tamta. I kolejna rzecz to będzie błyszczyk z Essence, Boże, jak ja lecę w ogóle szybko. Błyszczyk z Essence XXXXL Nude w kolorze Shy Beauty, z tego co pamiętam, tak. Świetny błyszczyk, wiecie co, ja jakoś nie używam za bardzo błyszczyków, ale ten jest super i bardzo go lubię. Ja naprawdę nie używam błyszczyków, ale ten bardzo często. Nie wiem, czy to będzie widać.
W każdym razie jest bardzo ładny, taki naturalny, dziewczęcy, nie jest taki, że jest taki, wiecie, nie skleja tak ust, znowu się też nie wylewa gdzieś poza kontur, także bardzo go lubię. To jest też jakieś 8 zł, coś takiego. Ja go i tak na promocji kupiłam, ale normalnie coś takiego kosztuje. Słuchajcie, przepraszam Was ogólnie za to, że tak szybko mówię, no ale mam tego sporo i chciałabym się jakoś tak wyrobić, żeby ten film nie był długi. Chociaż też nie wiem, jakie filmy lubicie. Dajcie znać, czy lubicie takie dłuższe, czy krótsze filmy. Dobra, dalej, dwa takie hiciory na maksa, które, słuchajcie, strasznie pokochałam i w ogóle wzięłam tak spontanicznie na promocji w ogóle tej takiej minus 50%, czy tam 49%, coś tam takiego w Rossmannie. No i wiecie co, miałam taką sytuację, że w ogóle jakoś tak nic mi się nie podobało, niczego nie potrzebowałam, no to wzięłam coś takiego tańszego i słuchajcie, wzięłam te dwie pomadki z Lovely, o których Wam mówiłam we vlogu, w moim pierwszym chyba vlogu, jakiego nakręciłam właśnie. To są te pomadki, o tak, Extra Lasting i to są pomadki takie w płynie, o takim matowym wykończeniu i to jest taka czerwień w numerze 3 i w numerze 2 taki piękny, piękny, nasycony róż. One ogólnie mają świetną pigmentację, są świetnie, po prostu mają świetne wykończenie matowe, słuchajcie. Jedyny taki malutki minusik, ale to też nie dla każdego jest minus, to to, że one dosyć mocno zastygają i to jest takie specyficzne uczucie, ale kolory są obłędne, ja po prostu, ja nie wiem, jak można ich nie kochać, słuchajcie. Poza tym pędzelek mają też świetny i też bardzo wygodnie się maluje usta. Nie wiem, czy tu będziecie widać, bo tak namazałam tutaj głupio. O, tu jest ona. Ale naprawdę kolory są cudowne. Jest jeszcze chyba taki nude kolor. Moja mama sobie go kupiła, właśnie ostatnio widziałam. Nawet się nie pochwaliła, ale widziałam. Jest taki jeszcze nude kolor i właśnie ten czerwony. Ale nie ma chyba już innych, wiecie co? Chyba już nie ma. Tu Wam maznę, bo zobaczcie, jaki piękny kolor. Piękne, piękne są. Mają świetną pigmentację i naprawdę one po chwili tak fajnie zastygają i po prostu nie ruszają się z ust, nigdzie się nie wylewają, nie ma takiej opcji. Mi też nie wysuszają ust, co mogłoby się wydawać, no bo są bardzo, bardzo, bardzo matowe. Ja właśnie teraz mi się przypomniało, że pierwszy dzień jak nałożyłam sobie tę czerwień, kiedy mieliśmy właśnie spotkanie z Ewą z Red Lipstick Monster, to tak sobie chodziłam po galerii i właśnie pani ze stoiska z Flormar, pani sprzedawczyni zapytała się mnie, co pani ma na ustach. Ja właśnie mówię, a taką pomadkę za 6 zł chyba, czy coś takiego z Lovely. Strasznie jej się spodobała, właśnie to wykończenie matowe jej się strasznie spodobało, dlatego jeśli macie możliwość, to wypróbujcie, bo albo ją pokochacie, albo nie, bo zależy właśnie od tego, jak Wam się to wykończenie będzie podobało. Kredki z Essence, słuchajcie.
One są po prostu bezkonkurencyjne, moim zdaniem. Mam ich tyle, tyle kolorów, chyba brakuje mi tu może z dwóch. Zobaczcie w ogóle, jak są niektóre wykończone. I tak, pierwszy kolor to jest Wish Me a Rose. Wish Me a Rose. Gdzie Wam to pokazać to, bo już nie wiem, wiecie co. Ona w ogóle już jest strasznie stępiona. Wish Me a Rose, tutaj jest ten kolor, taki brudny róż, ale taki jaśniutki dosyć. Może na drugiej będę Wam pokazywać. Kolejny kolor to jest taki już ciemniejszy, czyli 07 Cute Pink, taki ciemniejszy. On jest śliczny, ja go bardzo, bardzo lubię. On taki jest troszeczkę ciemniejszy niż mój naturalny kolor. Świetny. Kolejny to już jest taki mocniejszy, takie bordo ciemniejsze. Jezus, ale tu wyjechałam. Takie bordo ciemniejsze i one oczywiście też są matowe. Ja Wam wiele razy chyba o nich mówiłam. To jest ten na dole i to jest kolorek 15 Honeyberry. Też świetny. W ogóle wszystkie lubię, no wszystkie lubię. To, że one są troszkę większe, niektóre mniejsze, to dlatego, że może powtórzyłam po prostu. Kolejny raz kupiłam, bo już mi się pokończyły. To jest kolorek takiej pięknej czerwieni 14 Femme Fatale i jeszcze taki, który najbardziej chyba lubię z nich wszystkich. Znaczy najbardziej, bardzo często używam, to już jest moje któreś kolejne. Mam tam jeszcze w ogóle kilka takich małych. Powtarzają się zwyczajnie. I to jest kolorek 06 Satin Mauve. I słuchajcie, te pomadki są naprawdę świetne, jak na 5 zł za jedną, są cudowne. Świetnie się nimi wyrysowuje usta, nie można sobie naprawdę z nimi zrobić krzywdy, bo one nie wylatują jakoś tam, wiecie, za kontur ust. Świetnie się utrzymują i naprawdę mają piękną pigmentację. Ja sobie zawsze po prostu usta maluję całe usta jedną konturówką, wypełniam zwyczajnie je i czasami sobie tam użyję jako zwyczajne konturówki, ale najczęściej wypełniam te usta. Dlatego świetna rzecz. Teraz wiem, że one troszeczkę zmieniły opakowanie, zmieniły te tutaj zakrętki i tym samym ponoć zmieniły właśnie troszeczkę konsystencję. Są ponoć troszeczkę twardsze. Nie wiem, nie próbowałam jeszcze, muszę spróbować, bo możliwe. W każdym razie szukajcie tych takich z taką srebrną. Wiecie co, będziecie musieli mi troszkę wybaczyć, jeśli tu słońce będzie troszkę świrować i psuć mi światło, dlatego że ma taki kaprys i strasznie wali komuś naprzeciwko w szybę i to wszystko leci na mnie. Także uczulam Was na właśnie zmianę światła, ale już dobiegamy właśnie ku końcowi powoli. Mam jeszcze tutaj dwie konturówki, które mogę Wam polecić z Golden Rose, Dream Lips i Classics, tak. Troszkę twardsze niż te z Essence, ale też bardzo ładne. I gdzie one są? Tu jest taki jaśniutki róż, taki dość, taki odznacza się dosyć, dosyć mocno. To jest taki róż wpadający z lekka w pomarańcz, bym powiedziała.
I kolejny to jest taki brudny też kolor, bardziej w brąz wpadający, podobny do tego Satin Mauve z Essence, ale bardziej taki wpadający w brąz. No i nie oszukujmy się, one są troszeczkę twardsze, dlatego troszkę mniej je lubię, ale i tak za tę cenę i w ogóle to też je używam. I kolejne kredki też dwie to jest z Essence, które ostatnio Wam pokazywałam, właśnie były w teście na żywo i dosyć fajnie wypadły. To jest ta zwykła czarna, taka wykręcana po prostu konturówka, taka kredka w kolorze 01 z Essence, po prostu zwyczajna czarna kredka, która jest bardzo fajna, lepiej kupić taką, nie przepłacać, bo ona fajnie się utrzymuje, fajnie się nakłada, nie jest ani za twarda, ani za miękka, także bardzo, bardzo ją lubię. I jeszcze ta, po prostu mój faworyt, to jest Satin Touch Kohl mysecret w kolorze jakimś tam jest? Nude, numer 19, tak. I słuchajcie, no to jest kredka bardzo też właśnie fajna, taka miękka dosyć, nie jest też za twarda, ona jest świetna na rozświetlenie tutaj gdzieś właśnie dolnej linii wodnej, albo gdzieś właśnie ja mam to dzisiaj ją tutaj w wewnętrznym kąciku. Świetna sprawa, słuchajcie, możecie obejrzeć sobie właśnie film ostatni, gdzie wypadła właśnie w teście takim na żywo. Świetna, świetna kredka za super cenę, jakieś tam 6 zł czy coś takiego. Nie ma potrzeby kupować jakiejś droższej. Kolejna rzecz to będzie też cień z mysecret w kolorze 501, też taki biały, super napigmentowany, zobaczcie, świetnie napigmentowany, biały cień, czasami potrzebny nam jest do jakiegoś rozświetlenia czy coś takiego, bardzo Wam polecam, też jest bardzo tani, nie wiem teraz ile kosztuje, ale świetny, naprawdę, naprawdę super i bardzo długo go mam, bardzo wydajny. No i jeszcze róż Smart Girls Get More, czyli taki 03 matte w takim numerze. Ten właśnie taki z tej firmy, co ten bronzer taki rozświetlający, który Wam przed chwilą pokazywałam. Też fajny róż, naprawdę nie jest jakiś taki przesadny, ma takie subtelne wykończenie. Ja mam taki dosyć ciemnawy kolor, bo ja lubię taki brudny dosyć odcień, że tak powiem. To jest świetny, świetny naprawdę róż. Bardzo tani też, jakieś 5 zł może kosztuje, no droższy nie jest, a bardzo, bardzo fajny, bo też fajnie się nakłada, nie robi plam, super wykończenie i tak dalej. No wszystko, wszystko same zalety, czego chcieć więcej. Kolejna rzecz to będzie, słuchajcie, mój już po prostu zmasakrowany pędzel z Essence, którego bardzo często używałam. Jest to jeden z moich pierwszych takich pędzli w ogóle w życiu i on mi się tutaj połamał, słuchajcie, no i ja tak, wiecie, troszkę amatorsko go skleiłam <laughs> taśmą. Powinnam go skleić super glue czy czymś takim, ale nie miałam zwyczajnie wtedy kleju i skleiłam go taśmą, a bardzo go potrzebowałam. I do dzisiaj go lubię, słuchajcie, mam wiele innych lepszych pędzli, ale bardzo lubię ten pędzel dalej. Nie wiem, czy można go jeszcze dostać, można na pewno w szafach Essence. I to jest też jakieś tam 8 zł, może dyszka, coś takiego. Bardzo gorąco Wam polecam, super ekstra cień i do rozcierania, i do takich rzeczy, naprawdę. Widzę właśnie, że się trochę światło zmienia, dlatego może przeczekam to, nie wiem, zobaczcie.
Słabo. Światło znowu świruje, no ale już nie będę zwracać uwagi na to, bo nigdy tego nie nagram. Jeszcze mam dwie właśnie, trzy kosmetyki. Pomadka, o której też mówiłam w ostatnim filmie, właśnie Nude Love 11 z Essence. Bardzo fajny kolorek, taki właśnie mam go na sobie teraz, bardzo taki dziewczęcy, taki wiecie, wykończenie takie kremowe i jest bardzo komfortowy taki do noszenia, nie rozlewa się i tak dalej. Ma taki jasny, fajny, fajny, fajny kolor. I dwie rzeczy właśnie, które są troszkę droższe, czyli max do 15 zł, już nie pamiętam teraz, to taki Baked Blusher, czyli taki wypiekany róż z Lovely. Piękny, piękny, słuchajcie, róż. Taka mozaika, coś takiego, taki właśnie wypiekany, fajny, z fajnymi drobinkami. Pięknie wygląda, ma taki śliczny, ja mam taki śliczny odcień. Nie wiem, jaki tutaj jest kolor, czy są jeszcze jakieś inne, ale piękny taki, no naprawdę tego się nie da opisać. I jeszcze jedna rzecz, jaką mam, to jest paletka z Lovely, o której wczoraj Wam mówiłam, też max do 15 zł. Świetna naprawdę paletka. Jeśli chcecie troszeczkę więcej się o niej dowiedzieć, to wejdźcie w mój film ostatni. Super pigmentacja, po prostu czego chcieć więcej. Sięgajcie naprawdę. Kochani, to by było na tyle. Koszyczek już jest pusty. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Niedługo zrobię Wam też pielęgnację właśnie w tej tematyce, bo też widziałam, że sporo tego się znalazło. Także trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa, pa!